Incydent na planie komisarza Alexa. Pies zranił jednego z aktorów. To był przypadek. Komisarz Alex to lubiany przez widzów serial TVP. Jeden z aktorów w niedawno udzielonym wywiadzie przyznał, że na początku swojej przygody na planie miał małą przygodę. Komisarz Alex. Nowe odcinki w TVP. Komisarz Alex to lubiany serial TVP. W ostatnim czasie sporo mówiło się o zmianach w telewizji polskiej. Modyfikacje nie ominęły także wspomnianego projektu. Nowe odcinki od tego sezonu można oglądać w piątki o godz. 21:05. Głównym bohaterem jest komisarz Paweł Kozera, Marcin Rogacewicz, który został kolejnym opiekunem Alexa. Co ciekawe, fabuła przeniosła się z Łodzi do Warszawy. W stolicy zameldowali się M. Inaczej, Gustaw Bielski, Piotr Bondyra oraz patolog Leon Berger, Janusz Chabior. Serialowy Gucio jest jedną z twarzy serialu. Piotr Bondyra w jednym z najnowszych wywiadów wspominał m.in. o swoich przemyśleniach dotyczących serialowej przygody. Podzielił się także anegdotą prosto z planu. Okazało się, że podczas zdjęć psiak, który grał tytułowego bohatera, lekko ugryzł aktora. Incydent na planie komisarza Alexa, Gustaw z komisarza Alexa, Piotr Bondyra, w rozmowie ze Światem Seriali, wyznał, że do produkcji TVP trafił drogą castingu. Podzielił się także krótką historią ze swoich początków na planie, to był przypadek. Nasz mądry, kochany Rocky, który wtedy grał Alexa, sięgał po kaczuszkę i dziabnął mnie, na szczęście niegroźnie. Zastanawiałem się, czy to była pomyłka, czy może chciał mi zrobić psikusa na starcie, bo miał poczucie humoru. Później już nasze relacje były bez zarzutu, zresztą jak z każdym psem, który jest w serialu, bo lubię zwierzęta i dobrze się z nimi dogaduję. Zresztą granie ze zwierzakami jest zawsze odmianą i dużą frajdą dla aktora. Oglądacie komisarza Alexa.